Cześć, z tej strony Mariusz Gliński, BusinessWeb, partner HubSpot w Polsce. W dzisiejszym odcinku chciałem Wam przedstawić, w jaki sposób wyglądają licencje HubSpota i system licencjonowania HubSpota, który w ostatnim okresie uległ zmianom. W niektórych naszych materiałach możecie jeszcze trafić na takie rozwiązania, że mamy licencje płatne i mamy licencje darmowe. Także jak chcieliście kupować w jakiejś wersji professional albo wersję Enterprise, to mieliście limity pięciu użytkowników i dziesięciu w Enterprise, pięciu w Professional, żeby w ogóle zakupić. Czyli na przykład trzeba było wydać pięćset dolarów na Professional, żeby kupić Sales Professional. Teraz uległy zmianie i mamy po prostu nowe licencje. I o tym będę chciał porozmawiać w dzisiejszym e, odcinku. E, ale wszystkich Was zachęcam też do subskrypcji naszego kanału, jeżeli chcecie być na czasie z HubSpotem, nowościami, e, naszymi webinarami i innym contentem, który tworzymy wokół, wokół HubSpota. Więc zapraszam do subskrypcji kanału i przechodzimy dalej do szczegółów. Tak więc, jak już wspomniałem na początku, uległy zmiany w zakresie licencjonowania. Dzisiaj mamy takie rozwiązania jak darmowe licencje, licencje edycyjne zwane core seatami i licencje stanowiskowe, seaty sprzedażowe albo serwisowe. Ale na czym to wszystko polega? Tak więc wychodząc sobie od początku, mamy takie view only, czyli podgląd. Mamy możliwość w HubSpocie nadania i użytkownikom dostępu do HubSpota podglądowego nielimitowanej liczbie tych użytkowników, którzy będą coś podglądać w systemie. Na przykład raporty, na przykład przebieg transakcji, na przykład wyniki kampanii reklamowej w tym momencie i inne dane, które mogą być interesujące. Na przykład zespół prawny mógłby podejrzeć po prostu transakcję i zobaczyć, jakie ona ma szczegóły. Na bazie tego przygotować umowę. Pamiętajmy, że HubSpot jest platformą C R M, a nie tylko systemem C R M, na której można umieścić wiele działów firmy i właśnie te licencje mogą pomóc w tym, że osadzimy więcej procesów na HubSpocie niż nam na początku się wydaje. Bo tak jak powiedziałem, darmowa licencja może być dla kogoś, kto faktycznie podgląda tylko te dane i tak nam z głowy przychodzi, że jest to ktoś z naszego na przykład marketingu czy sprzedaży, ale może to jest ktoś, kto jest prawnikiem, albo ktoś z księgowości, albo ktoś z innego działu, który mając dostęp do HubSpota nie pyta kogoś ze sprzedaży czy marketingu, jak tam coś wygląda, tylko sobie wejdzie, co oszczędza czas na procesy i przyspiesza te procesy. Więc te licencje darmowe mogą tutaj wielu w procesach pomóc. No i potem mamy licencje zwane licencjami Core Seat. Co to jest za licencja? To jest licencja, która umożliwia edycję, czyli widzę i zmieniam HubSpota. Jest parę kruczków, co zmieniam, ale generalnie jeżeli chcemy komuś dać do edycji to, żeby budował nam raporty, budował automatyzację, zmieniał dane w systemie, dodawał dane do systemu, budował bazy danych w systemie, To mamy licencję Core Seat. I teraz tak, jeżeli pracujemy w marketingu i kupujemy Marketing Huba, to taką licencję Core Seat mamy w cenie licencji marketingowej. W starterze jedno stanowisko ma jedną licencję, jak kupimy Professional, mamy trzy licencje Core Seat, a jak Enterprise Marketing pięć takich Core Seat, czyli mamy pięciu pracowników marketingu na Enterprise w cenie i trzech pracowników marketingu z naszego w HubSpocie Professionalu w cenie. Jeżeli będziemy chcieli je dokupić na kolejnych pracowników, no to musimy dokupić taką licencję Core Seat. Zazwyczaj jest ona na chwilę nakręcania tego e, odcinka połową ceny licencji pełnej. Czyli dla przykładu, jeżeli licencja kosztuje w Sales Professional sto euro, to licencja Core Seat kosztuje pięćdziesiąt euro w, przykładowo. Więc mamy tutaj tego, tego elementy. Czyli marketing pracuje na Core Seatach, jeżeli chodzi o dostępy, no bo ma dostęp do mailingów, landingów, list, reklam, wszystkiego, co potrzeba, raportów, buduje sobie te wszystkie rzeczy i automatyzacje marketingowe oczywiście też. Natomiast jeżeli by marketing chciał wykonywać pewne rzeczy związane z tym, że tworzy maile sprzedażowe dla pracowników sprzedaży, playbooki, skrypty w tym momencie, czy sekwencje wysyłania maili, czyli narzędzia wykorzystywane przez sprzedawców, to będzie potrzebował dodatkowo licencje salesowe do tego, żeby to wykonać. I to jest ten kruczek, na który trzeba uważać. Czyli jeżeli marketing ma tworzyć szablony maili sprzedażowych e, dla e, sprzedaży, to mu sam Core Seat nie wystarczy. Musi mieć licencję pełną, e, sprzedażową w tym momencie e, e, kupioną. I teraz patrzymy sobie dalej, czyli w Core Seatem, gdzie jeszcze możemy używać go? No, jeżeli mamy w sprzedaży pracowników, którzy budują nam bazy danych, wrzucają dane do systemu, to Core Seat właśnie pozwoli nam na to, że mamy edycję i budowę takich baz, możemy wrzucać tego typu informacje do HubSpota, czyli takie wsparcie sprzedaży na przykład może być Core Seatem. Tak samo administrator systemu. Ktoś, kto administruje systemem, dodaje użytkowników, zmienia uprawnienia, tworzy automatyzację i raporty na przykład. Też Core Seatowa wystarczy. To dla kogo jest licencja płatna ta największa? Ta płatna największa licencja jest dla osób, które są na froncie sprzedaży lub na froncie obsługi klienta. I tak, jeżeli chodzi o front, co to jest ten front? Front to jest po prostu, że ja rozmawiam z tymi klientami, kontaktuję się bezpośrednio z moimi potencjalnymi klientami, wysyłam im oferty, mam wyznaczone cele w systemie, jest jakaś prognoza sprzedaży na mnie, automaty rotują leady przychodzące z marketingu na przykład automatycznie pomiędzy różnych pracowników i ja jestem jednym z tych pracowników i dlatego potrzebuję mieć taką licencję płatną. W serwisie to samo, jeżeli jestem pracownikiem, który odbiera telefony, maile, Facebook Messengery, obsługuje czaty, rotuje te zgłoszenia przez systemy ticketowe, pracuje na helpdesku, potrzebuje licencji płatnej, pełnej, no bo jest frontowym pracownikiem. Ale gdzieś w serwisie, kto go będzie przygotowywał jakieś raporty i dane, może użyć Core Seat licencji, nie musi mieć jej płatnej. Zobaczmy to na przykładach jeszcze raz. Jakie potrzebujemy licencje? I tutaj mamy ma-, osobę z marketingu. No to tak jak powiedziałem, wystarczy Core Seat, bo wysyłam maile, tworzę landingi, analizuję wyniki, e, zarządzam reklamami. Wystarczy mi Core Seat. Jeżeli chcę mieć licencję, e, jeżeli chcę robić template'y, szablony dla sprzedaży, sekwencje wysyłek, trzeba rozważyć zakup licencji e, pełnej, a nie Core Seat w tym przypadku. Więc marketing działa na Core Seatach w całości systemu. Pamiętajmy, że licencja Core Seat umożliwia dostęp do platformy C R M, tak jak tam HubSpot podaje Smart C R M, czyli jak ma marketing licencję Core Seat, to może użyć systemu raportowego HubSpota do budowy raportów dla sprzedaży i automatów dla sprzedaży też, bo ma po prostu do tego dostęp platformowo, do całej platformy, nie tylko do jednego huba, ponieważ raporty czy automatyzacje to są platformowe funkcje HubSpota i jak do nich mamy dostęp, to możemy po prostu różnego rodzaju automaty robić, nie tylko w hubie, w którym, który kupiliśmy aktualnie, jeżeli chodzi o HubSpota w tym momencie. Więc marketing może też robić więcej. Tak naprawdę pracownik z licencją Core Seat może mieć właśnie dostęp do działań marketingowych, raportów sprzedażowych budowy, zakładania użytkowników i tak dalej, i tak dalej. No i tak na przykład tutaj mamy kogoś, kto dla sprzedaży tworzy treści. Może to są osoby nie tylko w marketingu, ale w dziale sprzedaży, czyli szablony na przykład, czy tworzą playbooki, skrypty sprzedażowe. To taka osoba korzysta z tych narzędzi, które są na frontowych stanowiskach używane, takie jak właśnie szablon maila wysłany do klienta. I tu potrzebuje dostęp, jeżeli chodzi o pełen sprzedażowy. Rozróżniamy maile w HubSpocie na sprzedażowe i na marketingowe. Sprzedażowe to takie wychodzi z Gmaila albo Outlooka, a marketingowe no to nasz tradycyjny mail jak newsletter, który wysyłamy. Tutaj mówimy o tym, że mamy dostęp do szablonów maili sprzedażowych czy playbooków w tym momencie. Mamy czasami też w procesach sprzedaży osoby, które nazywają się na przykład Inside Sales albo S D R, może nie S D R, ale jakaś osoba, która pomaga w, w zakresie pomocy z procesami. Na przykład buduje bazy kontaktów i przydziela te kontakty do sprzedawcy, który potem je obdzwania. No to taka, takiej osobie zupełnie wystarczy Core Seatowe e, licencje pozwalające na to, że e, po prostu może wyedytować HubSpota, dodać dane, zmodyfikować, przypisać do pracowników e, sprzedaży. Więc tutaj mamy możliwości e, kupienia tańszej licencji.
E, natomiast jak znów jestem w obsłudze klienta i jestem frontowym pracownikiem, który rozmawia z klientami, rozwiązuje ich problemy e, telefonicznie, mailowo, z formularzy kontaktowych, skrzynek odbiorczych, z czatów, no to będziemy potrzebować licencję płatną serwisu pełną, nie Core Seata, no bo jesteśmy pracownikiem na froncie obsługi e, klienta. Natomiast taka bardziej administracyjna funkcja, gdzie robimy audyty, dostępy do systemów, budujemy raporty, workflowy, sprawdzamy dane, czyścimy dane, robimy różnego rodzaju administrację w systemie, będzie licencją znów Core Seatową. Dlaczego? No bo ja siedzę trochę z tyłu całego procesu. Nie, nie jestem na froncie klientów. Przygotowuję tego HubSpota dla innych w tym momencie, z danymi, raportami, dostępami w tym momencie, nie korzystając z tych funkcji, które wchodzą w skład stanowisk płatnych, jak szablony maili w tym momencie. Mamy licencję Core Seat. No i na koniec mamy osobę od raportów. I w waszych procesach bardzo często będzie sporo osób, które będą tylko oglądały raporty. Normalnie musiałyby kupić taką licencję pełną sprzedażową, ale nie w HubSpocie. W HubSpocie wystarczy im darmowa licencja podglądu, w której to zobaczą sobie wszystkie informacje, do których dotrzymają w HubSpocie dostęp. Więc jeżeli chodzi na przykład o szefa sprzedaży, który tylko ogląda raporty, nie musimy mu kupować licencji sprzedażowej pełnej. Jeżeli prezes firmy ogląda raporty i nie potrzebuje nic zmieniać w systemie, wystarczy taka licencja, która jest podglądową licencją w, na ten moment. Tak więc podsumowując, w HubSpocie macie trzy rodzaje licencji. Licencje darmowe, licencje Core Seaty i licencje płatne. Jak widać, HubSpot wychodzi tutaj naprzeciw, żeby było, można było pewne rzeczy taniej zrobić, ale mogą trochę nadal być one skomplikowane. Dlatego zapraszam Was do kontaktu z nami, a my Wam pomożemy ocenić, jak Wasz proces sprzedaży, obsługi klienta czy marketingu przebiega i jakie role potrzebują jakich licencji w przebiegu tych procesów. To pozwoli Wam zoptymalizować koszty zakupu tych licencji i prośba, żebyście po prostu nie patrzyli tylko na kalkulatory, ile tam masz osób w, u siebie w zespole sprzedaży, dwadzieścia, tylko po prostu i dwadzieścia licencji kupujecie, tylko po prostu patrzycie na to, że być może pięć z tych osób to tylko podgląda informacje, pięć pracuje w wsparciu sprzedaży i buduje bazy, e, weryfikuje dane, tworzy raporty i to są core seaty i dopiero dziesięciu ma pełne, tak? Więc biorąc pod uwagę, że uśredniając na przykład sto dolarów kosztuje pełna licencja, to jest tysiąc dolarów za sprzedawców, pięćset, dwieście pięćdziesiąt za core seaty i darmowe, czyli mamy tutaj tysiąc dwieście pięćdziesiąt dolarów. Normalnie byśmy zapłacili, jakbyśmy policzyli te wszystkie płatne, dwa tysiące dolarów, bo dwadzieścia po sto dolarów w tym procesie. Więc jak widzicie, można w odpowiednim procesie przechodząc przez analizę waszych procesów i analizę tego, w jaki sposób pracujecie, zoptymalizować zakupy tych licencji. I my jesteśmy do waszej dyspozycji, aby odpowiedzieć na wszystkie pytania, znaleźć niuanse, a także pomóc wam zaprojektować określoną rolę i zmianę tej roli, jeżeli jest potrzebna, żeby zmniejszyć koszty używania takiego oprogramowania jak HubSpot. Tak więc jeżeli chcecie kupić HubSpota, rozważacie HubSpota, jesteście w trakcie rozmów z nami, to pamiętajcie, że jesteśmy w stanie wam pomóc zoptymalizować te licencje i dobrać je takie, jakie potrzebujecie. Nie tylko czy core seaty, czy darmowe, czy pełne, ale czy też potrzebujecie tak naprawdę licencję professional, czy wystarczy wam starter, a może potrzebujecie enterprise. Tego też możecie od nas się spodziewać, że wam doradzimy. Tak więc dziękuję wam bardzo za dzisiejsze wideo. Zapraszam do subskrypcji naszego kanału, aby być na czasie z HubSpotem i do zobaczenia podczas naszych kolejnych webinarów czy nagrań wideo na YouTubie. Do zobaczenia.